5 najczęściej zadawanych pytań przed zakupem nieruchomości w Czarnogórze. Opowiemy dzisiaj sobie o tym, czy obcokrajowcy mogą bez problemu kupować nieruchomości w Czarnogórze, jakie są najczęściej popełniane błędy przy zakupie nieruchomości, ile kosztuje zakup nieruchomości, czy też jakie są koszty okołozakupowe, jaki jest podatek od zakupu, jakie są też koszty utrzymania nieruchomości i czy nabycie nieruchomości uprawnia nas również do przebywania w Czarnogórze, czy też bezterminowego pobytu w Czarnogórze. Zachęcam do obejrzenia.
Cześć, ja nazywam się Michał Wójcik i jestem właścicielem Sea and Homes i na tym kanale opowiem Ci o inwestycjach w nieruchomości w ciepłych krajach. Przez ostatnie kilka lat mieszkałem i uczestniczyłem w wielu transakcjach na zagranicznych rynkach nieruchomości w krajach Europy i Azji. Dzisiaj mieszkam w Hiszpanii i zabieram Ciebie na przejażdżkę pod palmami, podczas której opowiem Ci jak. Kupowaliśmy nieruchomości pod paszporty w Turcji, szukaliśmy całego budynku pod grupowy zakup inwestycyjny w Albanii za 1 000 000 euro. Opowiem Ci historię klientów, którzy podwajali swoje majątki na inwestycjach za granicą i jak pomogliśmy wielu klientom kupić drugi dom w kilkunastu ciepłych krajach na świecie. Jeżeli planujesz zakup nieruchomości w ciepłym kraju, ten kanał jest właśnie dla Ciebie.
Cześć, witam Ciebie na mojej przejażdżce pod palmami. Jak było w moim intro, ja nazywam się Michał Wójcik, jestem właścicielem Sea and Homes i zabieram Ciebie na przejażdżkę pod palmami, abyśmy porozmawiali sobie o nieruchomościach pod palmami. A z drugiej kamery będziesz widzieć moją przejażdżkę, czyli to, w jakim miejscu my się teraz przejeżdżamy, więc poczuj się tak, jakbyś siedział, siedziała razem ze mną w samochodzie i jakbyśmy sobie generalnie opowiadali właśnie o nieruchomościach. Dzisiaj opowiemy o nieruchomościach w Czarnogórze i omówimy sobie najczęściej zadawane pytania przez naszych klientów i nie tylko, też generalnie osoby, które z nami się konsultują, które do nas dzwonią i pytają właśnie o nieruchomości w Czarnogórze. Krótko o tym, co my dzisiaj widzimy właśnie z tej drugiej kamery. Przejeżdżamy się właśnie po Hiszpanii. Jesteśmy w miejscowości Orihuela. Przejeżdżamy się po takim malutkim rejonie, w którym są właśnie niedużej zabudowy domki, takie summer house'y, jesteśmy bardzo blisko morza, w których właśnie my też sprzedajemy między innymi nieruchomości. Ja właśnie w tym momencie wracam z Torreviejy, gdzie też dzisiaj nasi klienci mieli podpisanie pełnomocnictwa i też zakup nieruchomości. Mieszkam w Walencji od 10 miesięcy. Przez ostatnie 3 lata zwiedziłem i też mieszkałem w wielu krajach, jednocześnie uczestnicząc przy wielu transakcjach na rynkach nieruchomości. A dzisiaj dzielę się z Tobą wiedzą podczas tej właśnie przejażdżki. Tak, dzisiaj o Czarnogórze. Pierwszym pytaniem, które najczęściej jest zadawane przez naszych klientów i nie tylko, to jest pytanie to, czy my jako obcokrajowcy Możemy kupić nieruchomość w Czarnogórze bez problemu? Otóż tak, apartamenty, domy, nieruchomości, w których mamy właśnie oddzielne księgi wieczyste, tak to nazwijmy. A za chwilkę opowiem trochę więcej o innych typach nieruchomości. Możemy kupować bez problemu, bez większych przeszkód, bez specjalnych dokumentów, pozwoleń i tak dalej. Troszkę inaczej jest z gruntami, ponieważ grunty mają dużo więcej obostrzeń, jak na przykład jeśli chcielibyśmy kupić grunty rolne, a wtedy byłoby dobrze założyć tak naprawdę spółkę i też na tą spółkę po prostu zakupić nieruchomość. Natomiast apartamenty można też na przykład kupić na działalność gospodarczą założoną w Czarnogórze. Jest też dosyć ciekawa opcja obniżająca podatki, ponieważ też możemy sobie wtedy na przykład odliczyć VAT, jeśli później wynajmujemy tą nieruchomość na krótki termin na przykład. Zachęcam do konsultacji bezpośredniej, trochę więcej możemy o tym też opowiedzieć, jak to może wyglądać. Jeśli na przykład macie środki, powiedzmy, które chcielibyście inwestować, reinwestować na przykład właśnie w nieruchomości w ciepłych krajach, to też jest taka opcja, możecie kupić też nawet taką nieruchomość na działalność z Polski. A drugim pytaniem, które najczęściej zadają u nas klienci, to jest, jakie są koszty okołozakupowe przy zakupie nieruchomości w Czarnogórze. Otóż, jeśli kupujemy nieruchomość nową, nie mamy podatku, mamy 0% podatku. Jeśli kupujemy nieruchomość z rynku wtórnego, mamy 3% podatku przy przeniesieniu własności nieruchomości. Koszty okołozakupowe typu notariusz, czy też właśnie sprawdzenie przez prawnika i tak dalej, to jest koszt około 1000-1500 euro, tak naprawdę w zależności od tego też, jeśli chcielibyśmy mieć też tłumaczenie na język polski, na przykład kontraktu, czy na przykład jest wystarczający dla nas kontrakt w języku angielskim, to wtedy te koszty mogą być troszkę mniejsze. Jeśli chcielibyśmy na przykład, aby też przy akcie notarialnym uczestniczył tłumacz na przykład przysięgły, który werbalnie będzie po prostu tłumaczyć treść aktu, to też jest taka opcja, to oczywiście będzie jakaś tam dodatkowo płatna usługa. I w sumie tak naprawdę kosztów takich okołozakupowych jest tyle. Jeśli kupujemy nieruchomość z rynku wtórnego, tak jak powiedziałem, jest to troszkę więcej. Rynek pierwotny jest to 0% podatku. A kolejnym dosyć często pytaniem, które zadają nas klienci, to jest pytanie o to, jakie są roczne koszty utrzymania nieruchomości. A one są bardzo podobne, tak jak u nas tak naprawdę mamy roczne koszty utrzymania nieruchomości w Polsce. Pierwsze to jest czynsz, czyli taki właśnie czynsz administracyjny, który jest zależny od tego, ile mamy dodatkowych takich udogodnień, czy też powiedzmy, tak nazwijmy po angielsku staropolszczyzną facilities w danej nieruchomości, czyli dodatków, tak? Czyli właśnie baseny, sauny, jakieś części wspólne, typu właśnie miejsca do grillowania, typu na przykład mogą też być jakieś miejsca takie wspólne do przebywania, dla dzieci, place zabaw itd., itd. Ochrona. Im więcej mamy takich rzeczy w częściach wspólnych, tym więcej oczywiście mamy do utrzymania, czyli do zapłacenia za konserwację, za sprzątanie tego wszystkiego, nie wiem, za mycie basenu i też takich po prostu generalnie właśnie utrzymania tych części wspólnych. Zazwyczaj jest to czynsz, który powiedzmy mieści się w okolicy od 50 euro do 150 euro miesięcznie. Dalej oczywiście wszystkie media, czyli właśnie woda, prąd, gaz, jeśli na przykład jest, a to też według po prostu zużycia, to raczej też nie jest koszt, który nie przekracza 100 czy 150 euro. Prąd jest dosyć tani generalnie w Czarnogórze. A dalej. Kolejnym pytaniem, które klienci u nas też bardzo często zadają, jeśli chodzi właśnie o nieruchomości w Czarnogórze, to jest to, jakie są najczęściej popełniane błędy przy zakupie nieruchomości w Czarnogórze. Otóż zakup apartamentów jest dosyć prosty. On nie wymaga, powiedzmy, dużej ilości sprawdzania nieruchomości, zwłaszcza przy tych apartamentach nowych. I tutaj głównie właśnie mówię o apartamentach nowych, ponieważ trzeba mieć na uwadze to, że Czarnogóra jest europejskim państwem, ona planuje wejście do Unii Europejskiej, natomiast prawo budowlane i generalnie prawo własności, ono w pewien sposób zaczyna się, czy też zaczęło się już kilka lat temu, coraz bardziej strukturyzować, tak? Czyli jakieś pewne niedociągnięcia prawne wcześniejsze, czy może niedociągnięcia powiedzmy architektoniczne wcześniejsze mogły być, powiedzmy, mogło być przymknięte na to oko. Natomiast w tym momencie też wszystkie samowole budowlane, czy też po prostu budynki, które były budowane bez wszelkich pozwoleń, one teraz albo są legalizowane, albo jeśli nie spełniają pewnych warunków, po prostu mają nakaz rozbiórki. W nowych nieruchomościach już nie mamy takich ryzyk. Jest to dosyć też jasno, powiedzmy, już ustrukturyzowane, ponieważ deweloperzy przy nowych nieruchomościach powiedzmy budują już zgodnie ze sztuką, tak, zgodnie z prawem, które obowiązuje już teraz cały czas, więc to też jest kwestia taka, myślę, że tutaj, że nie musimy się powiedzmy o to jakoś bardzo obawiać. Kwestia domów, starych domków, czy też właśnie na przykład nieruchomości gruntowych. No i tutaj właśnie bardzo dobrze byłoby, abyśmy do tego włączyli sobie też na przykład prawnika, czy też włączyli sobie na przykład architekta, który sprawdzi dla nas dokładnie tą nieruchomość pod kątem właśnie prawnym, czy pod kątem też jakości wybudowania, pod kątem właśnie takim architektonicznym. I piątym najczęściej zadawanym pytaniem to też jest to, czy na przykład my, kupując nieruchomość, mamy prawo do tego, aby przebywać w Czarnogórze tyle, ile chcemy.
A Czarnogóra jest w Europie, ale nie jest właśnie w Unii Europejskiej, czyli wjazd do Czarnogóry mamy w sumie my z polskim paszportem swobodny. Natomiast my wjeżdżając do Czarnogóry jako turyści, wjeżdżamy na taką, powiedzmy, wizę turystyczną, która trwa do 90 dni. Jeśli chcielibyśmy zamieszkać w Czarnogórze, czy też przebywać w Czarnogórze dłużej i swobodnie do niej wjeżdżać i wyjeżdżać cały czas bez liczenia tych 90 dni, tam jest przedział 90 dni na każde 180 dni w roku. Więc ten przedział się liczy tak, powiedzmy, w zależności od tego, ile my przebywamy w danym państwie, jak to wygląda i tak dalej. To powinniśmy później, właśnie po zakupie nieruchomości, mamy prawo do tego, aby złożyć dokumenty o tak zwany pobyt czasowy. Czyli składamy po prostu, dostajemy taką kartę rezydenta, kartę pobytową, na podstawie której my możemy po prostu przebywać rzeczywiście w Czarnogórze tyle, ile chcemy. Ten dokument nam wydają w momencie, kiedy dokonujemy tego zakupu nieruchomości. I to by było na tyle dzisiaj. Jeśli jesteś zainteresowany, czy też zainteresowana nieruchomościami w Czarnogórze, zapraszam do bezpłatnej konsultacji. Zapraszam też do zerknięcia w nasz opis. Tam znajduje się drobny prezent. Przygotowaliśmy takiego specjalnego Excela, w którym bardzo łatwo można obliczyć ROI, czyli właśnie to, jeśli na przykład planujemy zakup nieruchomości w ciepłym kraju stricte pod inwestycje, to możesz sobie bardzo łatwo obliczyć to, ile ta inwestycja Tobie przyniesie zwrotu, uwzględniając też średni, czy też powiedzmy przybliżone obłożenie, czy też na przykład cenę nieruchomości, czy też na przykład cenę, za jaką możemy wynająć tę nieruchomość na krótki termin. Tę cenę, za jaką jesteśmy w stanie wynająć nieruchomość na krótki termin, możesz sobie zobaczyć na przykład na przybliżonych apartamentach, przybliżonej lokalizacji dzielnicy, na przykład na Airbnb, czy też powiedzmy Bookingu, tak aby zrobić sobie takie porównanie. Dzięki takiemu narzędziu też będziesz wiedzieć, czy ta nieruchomość będzie intratna, czy też będzie właśnie dla Ciebie przynosić tyle, ile oczekujesz. Dzięki za obejrzenie dzisiejszego odcinka. Zachęcam Ciebie do zasubskrybowania naszego kanału, ponieważ dzięki temu nam się pracuje dużo lepiej i jest to przyjemniejsze nagrywać takie filmy dla Ciebie, dla Was. Mam nadzieję też, że ten film Tobie się podobał. Jeśli masz pytania, czy też chcesz się podzielić czymś w komentarzu, oczywiście zachęcam. Na to pytanie też oczywiście w komentarzu odpowiem. Dzięki za dziś, do zobaczenia, cześć!